Dzisiaj postanowiłem wejść do Brawl Stars po miesiącu. W sensie no... Yy, może grałem trochę, ale naprawdę nie nagrywałem bardzo długo Brawl Starsa. Pewnie się zapytacie, dlaczego mam tylko cztery tysiące sześćset pucharków, ponieważ yy, no cóż, no nie umiałem przenieść tego na drugie konto, no i niestety no mam nowe konto, ale no miałem tam prawie trzynaście tysięcy pucharków, więc e, można to spokojnie, spokojnie odrobić, ale mm, otworzyłem już jednego Stardropa, a jak widzę, są już są podwójne Stardropy, co mi się już podoba na pierwszy rzut oka. E, więc dzisiaj sobie trochę pogramy, ale e, słyszałem, że jest też pełno nagród do odebrania, to sobie te wszystkie nagrody odbierzemy. Patrzcie, tutaj coś mamy, nie, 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 coś nam się pali, dobra. Tutaj coś mamy w ogóle. No i co, to tyle? Serio, to tyle? Naprawdę? Dobra, zobaczmy, co jest w sklepie. Czy coś w sklepie się zmieniło, czy coś jest za friko, nic nie wiem. Tutaj, co to jest? O, coś, coś za darmo! Ej, zdają coś za darmo, kurde. Dobra, odbieramy ikonki. I pa, ile? Dobra, dwanaście skrzynek mamy za free. Dobra, bierzemy to. Bierzemy, otwieramy dwa, dwanaście skrzynek. Dawaj, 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 dawaj. Dziewięć? Co jest? Dobra, może, może będzie. Uwaga, czy będzie świecące? Jest świecąca dwójka, uwaga. Skinek do El Primo chyba będzie. Tak, jest skin do El Primo. Aczkolwiek wolałbym zadymiarza, ale nie będę narzekał. I tutaj też dziewięć. Jezu, ja mam, ja mam jakieś szczęście do skrzynek, nie? Dobra. Na razie tylko monety. Co jest? Same monety. Co jest grane? Dobra, ale jeszcze mamy dziesięć do otworzenia. Więc otwieramy. Uwaga, ale tych monet będziemy mieli. Jezu. I chyba e, gemy też można. Co jest? Znowu dziewiątka. Dobra. Spray mam, o. Dobra, to fajnie. Ale e, jak widzicie, mam tutaj dość szczęście. No, kolejna dziewiątka, co jest? Ale nie ma, jak widzicie, żadnych świecących. Dobra. Ale spokojnie, zostało nam jeszcze osiem skrzyneczek. Więc otwieramy. Gadżet. Donity. Dobra, na razie same monety, ale monety też się przydadzą do ulepszenia zadymiarzy, nie?
Ja ostatnio miałem dość sporą lipę z monetami, ale teraz to sobie odbijemy. Jedenastka, dobra. Bierzemy, jak widać szczęście nas dalej nie opuszcza. W sensie mamy farta do, <clears throat> do ilości yy, nagród, ale no za to... Yy, o, dobra, cofam co powiedziałem, jest świecąca. I uwaga! I mamy nowe przebranie do Stu. To fajnie. I dobra. Dobra, to sobie zobaczymy w gierce. Nowe przebranie do Stu i nowe przebranie do El Primo. Dobra, dziewiątka znowu. Fajnie. Ej, dobra, jak strzelać? Ile będziemy mieli, mieli tych monet, co? Dobra, kolejny jakiś spray, okej. Dobra, jeszcze nam kilka zostało. Dobra, teraz robimy szybką skrzynkę. Uwaga, uwaga, uwaga. Pamiętacie sto star dropów jeszcze? W sumie to aż tak dawno nie było. To było gdzieś w marcu tego roku, nie? Dobra. Dawaj, skipiamy, skipiamy, skipiamy. Może to nam przyniesie szczęście. Okej. Dobra, ale co, słyszałam, że ta emotka, <clears throat> ta ikonka jest jakaś dość rzadka, dość O G. Nie wiem. O, świecąca ósemka. Hypercharge! Hypercharge do Shelly, tylko ja nie mam jedenastej mocy, nie? Na Shelly. Kurde, ja nie mam jedenastej mocy, ale może ym, będę, będę w stanie już ulepszyć sobie Shelly na jedenastą moc, jak mam tyle tych rzeczy. Ale punktów mocy to ja za bardzo z tego nie dostaję. Dobra, jeszcze? Co jest? Dobra, dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko. A wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I to chyba wszystko, nie? Tak, to jest wszystko. Możemy jeszcze kupić, ale ja na razie dziękuję. Yy, I czekajcie. Mamy prawie dziesięć tysięcy yy, monet. No właśnie punktów mocy, yy, bo prawie w ogóle nie mamy. Dobra, zobaczmy jeszcze na oferty. Jakie tutaj oferty mamy? siedemnaście złotych. I wiecie co? Ja chyba dokonam tego zakupu. No i dobra, jak widzicie, do, dokonałem zakupu tysiąc pięćset y, kredytów. Już powinniśmy sobie odblokować Tarę, tak. Y, mamy y, nowego zadymiarza, Tarę. W sumie to możemy jeszcze przełączyć, ale ostatecznie to ja bym chyba Tarę wybrał, wiecie? Y, jak myślicie, że to jest jakiś zły wybór, y, to poprawcie mnie w komentarzach, ale ja osobiście wybieram Tarę do dzieła. I teraz tak, będziemy mieli legendarny, no to... Kogo by sobie tutaj wziąć? Może tym razem kruka, co? Może kruka sobie weźmiemy i patrzcie, mamy już prawie połowę odblokowaną, nie? Dobra, no to do dzieła.
No i pięknie, mamy, mm, czekajcie, weźmiemy sobie, mamy dzisiaj sporo zadymiarzy do przetestowania, dwadzieścia cztery tylko mamy. Nie śmiejcie się ze mnie, to jest dość początkowe konto, na razie niestety nie możemy ulepszać, w sensie no mamy klejnoty, ale nie mamy wystarczająco punktów mocy, nie? Dobra, więc zagramy sobie y, Tarą kilka gierek. Dobra, gdzie jest tutaj Tara? To jest Tara. No i bierzemy, nie? Bierzemy. W sumie to Brawl Stars dalej jest bardzo, bardzo popularny. Naprawdę, ta gierka jest serio popularna. No i dobra, tutaj powinni być y, jeszcze jakieś tam N P C, no bo to jest, wiadomo, to jest pierwsza ranga. Tylko ja tam za bardzo nie umiem grać Tarą, ale dobra. Co? Dobra, bierzemy ulta, no i poszedł z ulta. Wiem, Tara może nie jest zbytnio doceniana, ale no. Ja sobie nią pogram, aby uratować jej honor, jakbym to powiedział. Dobra, dawaj, dawaj, robimy cel. dziesięć power cubesów przynajmniej, nie? Dobra, to jest klep, ale ja jeszcze się nie chcę klepać. Wielkie starcie już. No właśnie, no bo na pierwszej randze to jest serio, to może, może są gracze, ale słabi, nie? E, ale no, nie wiem, czy są, e, ale to są gracze chyba, nie? A, to muszą być gracze. Ale oni po prostu są słabi, dobieram ich słabszych graczy na słabszej randze. No dobra, no to lecimy na typa. Gdzie jesteś? Pamiętacie jeszcze, jak mówiłem, gdzie jesteś? Nie wywiniesz się. No dawaj, no. Penny z ultem, Penny z ultem. Myślisz, że jakaś Penny z ultem nie powstrzyma? Co? Co, Bambiku? Czekaj, już biorę na ciebie ulta. I cyk, masz już zero. No i piękny winek. Dobra, zagramy sobie jeszcze z dwie gierki Tarą. Dzięki. Plus dziesięć pucharków. Jesz- jeszcze nie mamy niestety zwycięskiej pasy. I dobra, mamy podwójnego Stardropa. Zobaczmy, co nam tutaj Stardrop przyniesie. W ogóle dawno nie miałem legendarnego Stardropa. O, super ryl. Całkiem spoko. Dobra, ja teraz wolne Stardropy będę otwierał. Epicki, uwaga! Teraz dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Może będzie jakaś legenda albo przynajmniej mityk. Uwaga! No, y, tylko epic, ale epic to i tak też bardzo, bardzo dobrze. Dobra, co tu mamy? Obejrzyj jakiś filmik. No to może innym razem. Dobra, tylko ciekawi mnie, co to jeszcze jest, ale dobra, no to sobie wygooglujemy, nie? Bo nie mam pojęcia, ale tutaj się w ogóle pojawiło coś. Co to jest tu na górze, co? Tutaj mamy w ogóle...
Dobra, kiedy my w ogóle będziemy mogli już sobie kruka odblokować? Dobra, pięćset kredytów, ale czy te pięćset kredytów, no nie wystarczy nam niestety, ale jesteśmy już w połowie odblokowania kruka, więc całkiem dobrze. Zagram, zagrajmy jeszcze sobie dwie gierki, jak to mówiłem, tarą. I przejdziemy już y, do, do skinów, nie? Przetestujemy sobie skiny w giereczce, oczywiście, bo jak mogłoby być inaczej. Lecimy. W ogóle jeszcze nie mam rangi, bym chciał sobie wbić przynajmniej jakiś, jakiegoś silvera, bym nie był poniżany. Elo, Rico, Rico, Rico. Jest, bo zaraz mnie zabije, kurde, na pierwszej randze, w sensie już na drugiej chyba, nie? I będzie taki wstyd. Serio, ja już się w ogóle oduczyłem grać w tego Brawl Starsa całego. Wiem, wy mi ciągle piszecie, że e, jestem słaby. Spokojnie, ogarnę jeszcze tą gierkę, nie? Ogarnę. Dobra, on ma zero już. Okej. Dobra, Szelka, elo. Okej, mamy też Bula. Rozwalamy, uwaga, z ultem, z ultem. Dobrze, on ma już zero, ale ma ulta, ma ulta, ale dobra. Rozwalony. I tak oto mamy osiem power cubesów. Więc całkiem spoko. No elo, elo. Dobra, mordo, masz zero już, okej. Nie ma podjazdu ta szelka ogólnie. No, chcesz coś powiedzieć? Trochę gra. Dobra, Bambik to jest, nie? Jak on gra? No i rozwalony, nie? Rozwalony, gościu, czemu nie uciekałeś? Czemu stałeś w miejscu? Dobra. Pyk. Ale dobra, wiecie co, ja bym chyba e, teraz e, ten, zagrał e, sobie tym El Primo, e, no bo do El Primo e, dostaliśmy też skina. Dobra, wiem, El Primo jest dość podstawowym zadymiarzem, ale... Ale dobra, e, gdzie mamy to przebranie? Kurde, nawet nie wiem jakie ten. Ej, czekajcie. O, dobra, wybierz. I mamy tego Halloweenowego. W ogóle wczoraj było Halloween. Jak ja to nagrywam, to wczoraj było Halloween. Możecie mi napisać w komentarzu, czy obchodzicie Halloween. A jak nie obchodzicie, to też napiszcie. Nie obchodzę Halloween, nie? Najbardziej lajkowany komentarz wygrywa.
Dobra, okej. A, jeszcze bym chciał zajrzeć do misji po tej gierce. E, zobaczcie, jakie my tutaj misje mamy. Dobra, i sobie ustawimy spray, bo widziałem, że ustawiliśmy też jakieś fajne spraye. Kurde, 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 Lili jest nawet. No to może być ciężko. No i niestety rozwaliła mnie i tak to kończymy na dziesiątym miejscu. No. Niestety zbyt dobrze mi się nie gra El Primo, ale chciałem przynajmniej zobaczyć tego skina, nie? Chciałem tego skina zobaczyć. Dobra, gram kolejną gierę. Dobra, coś widziałem, że ludzie ranki nie mają, więc... Dobra, Tika to sobie rozwalimy. Tik to jest w ogóle jeden z jakichś e, słabszych zadymiarzy, nie? On tylko jakieś e, gówna wystrzeliwuje. Wiadomo, abym też nie obrażał Tika, może są jacyś ludzie, którzy mają trzydzieste rangi na trzydzieste piąte wręcz. Kurde, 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 uciekamy, uciekamy. Dobra, chyba pierwszy raz w życiu użyłem ulta El Primo, tylko aby uciec, wiecie? Dobra, o kurde. Jak ten, jak ten, ten Milagros, kurde, mi, mili mi się Brawl Stars z Minecraftem. Jak on się nazywał ten zadymiarz? Ej, jak on się nazywał? Ej, Ej jak, jak ten zadymiarz się nazywał? Jezu, no, jaki wstyd. Nie pamiętam nazw pod, podstawowych zadymiarzy. Ej, jak? Griff! No tak, Griff, dobra. Rozwalimy go sobie. Dobra, łatwo. I teraz jeszcze weźmiemy sobie tego Stu, tylko weźmy też sobie, zobaczmy spraye, nie? Dobra, spraye. No i co my tutaj dostaliśmy? O, patrzcie, jaki ten fajny. Dobra, to sobie go weźmiemy na kolejną gierkę. Na kolejną gierkę weźmiemy sobie Stu. Dobra. O, już od razu mamy y, skina, nie? Dobra, zobaczmy jeszcze w misję, co my tutaj mamy w misjach. Dobra. Trzeba wygrać rankingówki. Ej! A może sobie w rankingówki zagramy? No bo patrzcie, e, musimy jeszcze trzy rankingówki wygrać. Mm, ej, dobra, weźmy sobie, zagrajmy y, kilka gierek w rankingówki, tylko na początku bym chciał przetestować tego skina do Stu, później sobie w rankingowe zagramy, no bo e, niestety nie mam wystarczająco punktów mocy, aby ulepszyć Stu. To na razie zwykła gierka for fun. Dobra, widać, że w tej gierce to ja będę kampił. Będę kampił, tak, tak. Ja to ogólnie jestem kamperem, nie? Jak gram minimum na dziesiątej randze, to już po prostu kampię.
Dobra, ale zbiorę power, power cubesy, nie? Okej. Ciekawe, jak tam w Fortnite Halloween, nie? No bo ja w Fortnite'a naprawdę dość dawno nie grałem. Jakoś znudziła mi się ta gierka, wiecie? Jakoś nie chce mi się ostatnio w nią grać. Czuję taki stres grając. O Jezu! Rozwalił mnie. No i niestety mnie dojechał. Po prostu widzicie, dziesiąta ranga dla mnie już taki problem sprawia. No naprawdę, nie ma słabszej osoby w tą grę. Ja no na tym filmie chyba nawet komentarze zablokuję, no bo ja się boję, co wy już tutaj będziecie pisać. Dobra. Uciekamy, uciekamy. O. A co mnie obchodzi jakaś niska bateria? Kurde, gramy dalej. Dobra, wyjaśniłem typa. Teraz widzę, że tutaj mamy Leona jeszcze. Dobra. I cyk, rozwalamy, rozwalamy. Dobra, no i zbieram resztki, nie? No, najlepsza taktyka, dwóch się bije, wykorzysta. Ja często gram tą taktyką i ta taktyka się naprawdę dobrze sprawuje, nie? Tak jak w Fortnite. W Fortnite też tak ten się robi. Dobra, idziemy na sam środek. Wiem, ryzykuję, ale idę na sam środek. Dobra. Okej. Nawet jest ten. Paruwa. Pleśniowa paruwa, nie, on się jakoś inaczej nazywa. Dog, okej, dog. Dog. Dobra, pa, ile w ogóle my Power Cubesów mamy? dwanaście. E, zbieramy jeszcze tutaj. Jak najwięcej Power Cubesów. Może zrobimy taki odcinek yy, zdobyć jak najwięcej Power Cubesów challenge, nie? Albo w ogóle challenge bez Power Cubesów, co? Możecie mi napisać w komentarzach, co o tym sądzicie. Dobra, no i mamy wina, pięknie. No i dobra, zobaczmy, coś mamy do odebrania, nie mamy. Ale dobra, teraz sobie w rankingowe zagramy. Dobra, ja w ogóle dawno nie miałem jakiegoś, nie wiem, mityka. Yy, w sensie mityka to miałem, nie? Ale też legendy nie miałem dawno, dobra. Więc tak. O, mamy w ogóle w karnecie do odebrania. Kiedy karnet się kończy? sześć dni, no to na pewno nie zdążymy. Epicki, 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 uwaga, co będzie? Jakiś skin znowu, dzisiaj trzy nowe skiny odblokowaliśmy. Skin do Jackie, okej, całkiem fajny. Spoko, ale no mamy dwudziesty pierwszy poziom, nie? No to my raczej pięćdziesiątego nie, nie wbijemy, nie zdołamy wbić, nie zdołamy wbić legendarnego Stardropa, no niestety. Ale dobra, y, zobaczmy sobie to rankingowe gierki. Dobra, gdzie my tutaj mamy dziewiątą moc? Dobra.
I teraz tak, gdzie jest tutaj gra rankingowa? No nie chcę być taką cienką fają, nie? Że mamy, kurde, jakiegoś brąza jedynkę. Niestety nie mam, jak gram w, w rankingowe, no to nie mam też za bardzo wyboru, no bo dość mało zadymiarzy. Tak naprawdę tylko Bull i ten mm, Darryl, to oni tylko wchodzą w grę. A, i jeszcze ten e, Nita, ale ja Nity nie wezmę. Co by tu wziąć? Kurde. Dobra, biorę, biorę tego Daryla, no bo on jest wymaksowany. No i lecimy z gierą. Co jest? Gościu, ej, gościu pewnie z naszego teamu ogarnia. Pa jaką on ma w ogóle ten, ym, ramkę bitwy. Dobra, wszyscy tutaj gadżety używają, ja też sobie wezmę gadżet. Uwaga, rozwalamy, rozwalamy. No i mamy już pierwszego fraga, no pa, jak łatwo poszło, nie? Dobra, następna runda, ale oczywiście to jeszcze nie wszystko, nie? Oni mogą jeszcze wygrać, zremisować i wygrać. Ale spokojnie, podjedziemy wszyscy. Kurde, ktoś zginął z naszego teamu, ale spokojnie, dobijamy tego tika. No i pięknie, zobaczymy, ile obrażeń będę miał zadanych, czy będę gwiazdą gry. Nie jestem gwiazdą gry, ym, no jestem najsłabszy, no, no. O Jezu, no, no to słabo, nie? A nie, w sumie mam trochę powbijane. Dobra, mamy jakąś misję ukończoną, więc całkiem fajnie, odbieramy, wychodzimy. No i dobra, chyba sobie jeszcze jedną, jeden, nie, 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 a w sumie kliknąłem w rangi, nie? To dawaj, tylko nie, nie nagroda, nie, bo ja nagrody nie lubię. O, napad! W napad bym sobie pograł. Do napadu y, przydaje się y, ośmiobitowiec, nie? Ale ja ośmiobitowca mam na siódmej. No to chyba też wezmę Daryla, okej? Dobra, to gramy. Znowu, Ed, z Ed, gra, znowu gramy z Edgarem. Więc może być naprawdę fajnie. Może być grubo, w sensie. Dobra, już dwudziesta minuta, to chyba będzie już ostatnia gierka, nie? Dobra, jak widać już po ramkach, w sensie, no ja też nie jestem geniuszem, nie? Ja, ja tam, ja tam jestem słaby, nie? Brawl Starsa. Ale no, jak widać po ramkach, no to za bardzo, yy, nasz team za bardzo ten, nie ogarnia, nie? W sensie ja też nie ogarniam, nie? Ale już yy, sądziłem, już miałem jakąś małą nadzieję, że skoro mój team nie ogarnia, to ja przynajmniej mogę, mogę, może będę trochę ogarniał, ale dobra, rozwalamy safe, rozwalamy safe. Ja tam całkiem lubię napad, więc nie powinno być tak aż źle. Dobra, zadałem trochę safe'owi, ale na, naszemu obili jeden procent, okej, ale Dobra, najlepiej na, na sejfy y, Dynamite jest, nie? Dobra, dawaj, dawaj, rozwalony. O, patrz, już ktoś zadał y, naszemu sejfowi. Dobra, ale czego wy ciągle na bramie stoicie, nie? Kurde, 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 uważajmy na tego Colta. Dobra, rozwalam, rozwalam, rozwalamy. Uwaga! Dobra, kogoś rozwaliłem. No i Frank mnie wyjaśnił, nie? Ej, pa, oni, oni kampią, nie? Oni kampią, ale nie, Leon próbuje rozwalić naszego sejfa. Kurde, błagam, aby teraz go wyjaśnił. No Jezu. Spamujemy. Ale dobra, i tak, i tak mamy przewagę. To nie jest duża przewaga, ale jest. Ciężka gra ogólnie. Ciężka. Skoro ja, ja może jakoś nie ogarniam Brawl Starsa, to miałem, miałem jakąś małą nadzieję, że oni będą trochę ogarniać. Dobra, ale na razie, na razie to ja, ja muszę powiedzieć, że trochę wykierowałem. Dobra, zabije mnie, ale przynajmniej y, mamy już naprawdę, po, naprawdę mocno poobijaliśmy ich safe, ale on ma hypercharge'a, więc musimy naprawdę uważać. Uwaga, rozwalamy sześćdziesiąt jeden procent, ale oni mają osiemnaście procent. Dobra, dobra, pięknie, rozwalamy im. Uwaga na tego Colta. Dobra, szesnaście procent, pięknie, pięknie. trzynaście procent, dobra. Wygrywamy to, wygrywamy to szybko. Zaraz w ogóle, już jest w ogóle ten, ym, czas nas goni trochę. Dobra. Kurde, znowu hypercharge'a. Dobra. Okej, Colt, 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 Colt. No przynajmniej w napadzie się dużo rzeczy dzieje. Nagroda jest taka taka średnia trochę. Ale dobra, i tak oni może już nam dobijają z hyperem, ale i tak już jest odliczenie i uwaga, i wygrywamy to pięknie. No. O kurde, nie sprawdziłem ten. O kurde, nie sprawdziłem, ile miałem obrażeń zadanych, ale e, koło pięćdziesięciu tysięcy pewnie miałem. Dobra, jeszcze jakieś tam marne te. Marny exp. Ale dobra. No, dzisiejszy odcinek to już będziemy kończyć, bo już dwadzieścia trzy minuty, dwadzieścia cztery wręcz. No to żegnam się już z wami, do zobaczenia i piszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej Brawla.